Jeżeli popatrzymy na przykład na dane Państwowej Straży Pożarnej i porównamy je do danych C E R T u, to się okaże, że zdarzenia cybernetyczne, tego typu incydenty występują statystycznie częściej niż pożary. Więc tak naprawdę to ryzyko staje się takim ryzykiem ogniowym dwudziestego pierwszego wieku. Dane A O N także wskazują, że przez ostatnie pięć lat incydenty typu ransomware, czyli te najbardziej dotkliwe typu zdarzenia, przez ostatnie pięć lat ich częstotliwość wzrosła globalnie o blisko tysiąc procent. Także na pewno zdarzenia cybernetyczne są na-, największym zagrożeniem obecnych czasów. Tak naprawdę każde przedsiębiorstwo, którego działalność jest w jakimś stopniu oparta o systemy informatyczne, to jest zagrożone. Chociaż oczywiście są branże, które być może statystycznie częściej padają ofiarą tego typu ataku. Na przykład sektor produkcyjny jest częstym celem ataku, ale także instytucje finansowe, różne usługi zawodowe, infrastruktura krytyczna. To są wszystko atrakcyjne cele dla cyberprzestępców. Także małe, średnie przedsiębiorstwa są często celem ataku, ponieważ często okazuje się, że one mają mniejsze budżety na cyberbezpieczeństwo, a zatem są słabiej zabezpieczone niż duzi przedsiębiorcy. Zatem niezależnie od skali prowadzonej działalności, każde przedsiębiorstwo może stać się ofiarą. W Stanach Zjednoczonych ubezpieczenie cyberryzyka jest standardem, w Europie Zachodniej staje się standardem, w Polsce to jeszcze nie jest standard. Szacuję, że być może jeden, góra dwa procent polskich firm ma ubezpieczenie od ryzyk cybernetycznych, aczkolwiek zauważamy, że zainteresowanie klientów tego typu rozwiązaniem rośnie. Na rynku odnotowujemy w ostatnim czasie obniżki składki, bardziej jest to zauważalne być może na globalnych rynkach niż na rynku polskim. Jest to związane z pewnymi cyklami, które naturalnie zachodzą na rynku ubezpieczeniowym. Jeszcze kilka lat temu mieliśmy do czynienia z tak zwanym twardym rynkiem. To wynikało z tego, że ubezpieczyciele ponosili straty na ryzykach cybernetycznych, gdyż wypłacali wyższe odszkodowania niż zbierali składki. To oczywiście wymusiło na nich podwyższanie składek i w końcu one osiągnęły taki pułap, który zapewnia zysk ubezpieczycielom, wobec czego też nowi gracze zaczęli wchodzić na ten rynek, zwiększa się konkurencja, a zatem te składki znowu zaczynają spadać. To też jest po-, powiązane z tym, że wraz z, ze wzrostem ryzyka firmy oczywiście też coraz więcej inwestują w swoje cyberbezpieczeństwo, a zatem są lepiej przygotowane i więc ta szkodowość, dolegliwość tego typu zdarzeń jest stosunkowo niższa w ostatnim czasie.